Mam przyjemność przedstawić Państwu Hyundai'a Bayona po liftingu. Zmiany są tutaj niewielkie. Mamy nowy wzór grilla, który jest tutaj w, sam w samochodzie, oraz doszła listwa łącząca nam światła do jazdy dziennej. Hyundai Bayon to tak naprawdę Hyundai i dwadzieścia, ale z dużo większym bagażnikiem. Można by powiedzieć, że to taka i dwadzieścia kombi. Dzięki temu tutaj tylniemu kształtowi samochodu mamy po prostu dużo większą przestrzeń bagażową. Sam kształt samochodu no, też wyróżnia się w tej chwili z, na przykładzie innych samochodów. Hyundai Bayon ma też większy prześwit, dzięki czemu możemy bez jakiegoś problemu zjechać z utwardzonej drogi i poruszać się po jakimś terenie, także nie musimy się wtedy obawiać uszkodzenia podwozia. Jeżeli chodzi o wnętrze, mamy nowy zestaw wskaźników cztery i dwa cala, wyświetlający różne rodzaje zegarów w zależności na przykład od trybu jazdy, który sobie tutaj ustawimy. Mamy już w standardzie nawigację z automatyczną aktualizacją danych. Samochód otrzymał też złącze U S B C, które służy do szybszego ładowania telefonu. Oświetlenie nastrojowe, które tutaj mamy w samochodzie, ma w tej chwili możliwość wyboru dziewięćdziesięciu różnych kolorów. Samochód także został wyposażony w inteligentny kluczyk z czujnikiem ruchu. Co to znaczy? W momencie, kiedy poruszamy się, kiedy ten kluczyk leży u nas w kieszeni, a my idziemy, on przestaje wysyłać sygnał, którym próbuje połączyć się z samochodem, co uniemożliwia ewentualnemu złodziejowi namierzeniu kodu kluczyka. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, takim nowym systemem jest system ostrzegania o bezpiecznym wsiadaniu i wysiadaniu. Ostrzeżenie to polega na tym, że samochód wyczuwa pojazd, który może znajdować się w martwym polu i informuje nas na, na zegarach o tym, że nie powinniśmy w tej chwili wysiadać.